Co zjada czas w ciągu dnia najbardziej?
Czas zjadają media społecznościowe i gapienie się bezsensownie na życie innych ludzi. Jeżeli już oglądam życie innych ludzi, to po to, żeby zastanowić się, co z tego mogę zaczerpnąć dla siebie, czyli co mnie inspiruje. To po pierwsze. Po drugie, takie gadanie. Za długie gadanie przez telefon też marnuje czas. Ja tak raczej się staram po prostu załatwić sprawę, omówić, chyba że słyszę, że ktoś po prostu potrzebuje pogadać. No to wtedy wyciągam na rozmowę, bo tak myślę, że jest to dla niego pomocne, ale tak to nie.
Czy przesiadywanie w kuchni na przykład i gotowanie, jedzenie zabiera Pani czas, bo wiele osób z tym się boryka.
I w ogóle no to nie zabiera czas. Gotowanie jest ważne, bo to, co sobie sami ugotujemy, potem zjemy, a to nas buduje, więc to nie jest marnowanie czasu. Nie, nie.
Pani gotuje?
Rzadko, ale gotuję i bardzo to lubię. Najczęściej właśnie, kiedy wracam po pracy takiej porannej i robię sobie obiad, ale taki, bo śniadanie, no to wiadomo, raz, dwa, ale obiad wymaga trochę staranności, pomyślenia o przepisach. My zresztą z siostrą mamy taką rubrykę Siostry gotują w Do Rzeczy i no, musimy czasem ugotować to, o czym piszemy, żeby wiedzieć, czy smakuje, więc gotujemy. Ale to nie jest marnowanie czasu, nie. To jest zrobienie czegoś, nigdy nie jest marnowaniem czasu. Natomiast takie kręcenie się bez sensu, że tu się gdzieś zajrzy, tam ktoś nas rozproszy, więc ja mam